Deadpool to postać znana większości fanów popkultury. Jednak kim jest Gwenpool, czyli fanka komiksów, która trafiła do świata Marvela? Tego dowiecie się już za moment. Jednak na początku zaznaczę, że odcinek powstał przy współpracy z Diablo Chairs, na których pięknym fotelu właśnie siedzę. Linki w opisie. Dobra, no to zaczynajmy. Gwenpool, czyli Gwendolyne Poole, pochodzi z wymiaru podobnego do naszego świata, gdzie superherosi to jedynie postacie fikcyjne. Podczas gdy wszyscy jej znajomi ukończyli szkoły średnie i wyjechali rozpocząć studia w innych miastach, Gwen nie była w stanie zdać liceum ani znaleźć żadnej poważnej pracy. Co za tym idzie, zaczęła uciekać od realnego świata i fascynować się Marvelem. Pewnego dnia dziewczyna w niewyjaśnionych okolicznościach trafiła do uniwersum Marvela. Traktując ten wymiar jako po prostu świat fikcyjny, Gwen stwierdziła, że nie może być zwykłym bezwartościowym statystą, przez co udała się do sklepu tworzącego kostiumy dla superludzi. Tam Roni, czyli właścicielka, kazała jej wypełnić standardowy formularz. Naturalnie bohaterka umieściła w nim swoje imię i nazwisko Gwenpool. Jednak Roni złączyła je w jeden wyraz i oznajmiła, że chyba wie, o co jej chodzi. I tak właśnie dziewczyna zyskała swój pseudonim Gwenpool oraz kostium przypominający wdzianko Deadpoola. W ramach swojej pierwszej przygody w komiksowym świecie Gwen ukradła czarnej kotce wyjątkowo niebezpiecznego wirusa, którego następnie sprzedała Hydrze. Ponadto zamordowała jej prywatnego detektywa, o którym wiedziała z komiksów, aby mieć pewność, że nikt jej nie znajdzie. Warto zaznaczyć, że dziewczyna zrobiła to wszystko jedynie dla rozrywki i pieniędzy, a uzasadniła tym, że Avengers i tak rozwiążą cały problem. Jak nie ciężko się domyślić, kotka nie przyjęła tego zbyt dobrze i szantażując Howarda the Ducka kazała mu odnaleźć naszą bohaterkę. Niemniej Gwenpool przewidziała taki obrót wydarzeń i sama odwiedziła kaczego detektywa. Oczywiście chwilę potem przerażony Howard uciekał przed strzelającą do niego Gwen. W trakcie pościgu dziewczyna wytknęła kaczorowi, że w sumie nic się nie stanie, jeśli go zabije. Przecież przez wiele lat nie miał własnej serii komiksowej, a prędzej czy później i tak wróci do życia. I tak też doszło między nimi do drobnej rozmowy, podczas której dziewczyna powiedziała Howardowi, że w jej świecie Marvel to fikcja, przez co niezbyt przejmuje się losem nieistotnych postaci. No i nie ma problemu z ich zabijaniem. Poza tym wytłumaczyła mu, że nie ma co się przejmować śmiertelnym wirusem w rękach Hydry, bo Avengers i tak się tym zajmą. Słysząc to, podrażniony Howard zadzwonił na linię alarmową Mścicieli, aby dziewczyna usłyszała pocztę głosową mówiącą, że herosi aktualnie znajdują się w kosmosie. Następnie Kaczor wytknął jej, że może dla niej to wszystko jest fikcją, ale dla niego jest wyjątkowo realne. Kończąc swoją przemowę oznajmił, że nie wyda jej w ręce czarnej kotki, ale ma zostawić go w spokoju i pozwolić mu odkręcić całą sytuację. Naturalnie Gwen zrobiło się dość głupio, przez co postanowiła pomóc Howardowi w odebraniu wirusa Hydrze.
I tak też zrobiła. Jednak po drodze po prostu go zjadła, po czym zażyła antidotum, tym samym kompletnie go niszcząc. Po zakończonej misji Howard oddał kotce puste opakowanie, które następnie odkupiła od niej Gwenpool, udając członkinię kultu, który pierwotnie sprzedał jej wirusa. Niedługo potem dziewczyna zdecydowała zostać najemnikiem i za pośrednictwem Roni ze sklepu z kostiumami zaczęła przyjmować przeróżne zlecenia. I to właśnie tak na dobre rozpoczęło się jej życie w uniwersum Marvela. Tym sposobem Gwen przeżyła takie przygody jak dołączenie do drużyny zabójców Modoka, oczywiście pod groźbą śmierci, drobna potyczka z Rocketem i Grootem, odnalezienie swojego brata, który również trafił do świata Marvela, próba dołączenia do składu Champions, czy też spotkanie z Deadpoolem. Ostatecznie Gwenpool dołączyła do drużyny West Coast Avengers i po dziś dzień zasila szeregi ich składu. Pod względem nadprzyrodzonych zdolności Gwen jest naprawdę nietypową postacią. Co prawda nie posiada żadnych stricte supermocy, jednak zna świat komiksów od strony czytelnika. Co za tym idzie, dobrze wie, kto skrywa się pod jaką maską, jest w stanie w pewnym stopniu przewidzieć przebieg wydarzeń, no i zna sekrety różnych postaci oraz powtarzające się w komiksach schematy. Ponadto z czasem nauczyła się wchodzić w interakcję z komiksową formą, przez co jest w stanie, przykładowo, przenieść jakiś przedmiot z jednego kadru na drugi, czy też wyjść w tak zwany gutter space, czyli obszar poza kartkami komiksu, z którego może wejść w dowolny inny moment, tym samym poniekąd przemieszczając się w czasie. Dobra, tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o ocenie pod filmem, subskrypcji, no i dzwoneczku. Zapraszam również na moje social media, linki oczywiście w opisie. Żegnam się z Wami wszystkimi i do zobaczenia w kolejnym odcinku.